Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Po błogosławieństwach i ostrzeżeniach, których słuchaliśmy u świętego Łukasza w ostatnią niedzielę, dziś mamy w Ewangelii traktat o miłości nieprzyjaciół. Komentuje to m.in. święty Cyprian w traktacie o modlitwie pańskiej, pisze tak. Dołączył też prawo wiążące nas pewnym warunkiem i ślubem, że według tego prosimy o odpuszczenie win, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom, wiedząc, że nie możemy uzyskać, o co za grzechy prosimy, jeżeli i sami podobnie nie uczynimy względem grzeszących przeciwko nam. Święty Cezary z Arles porównuje tak, na czym polega ludzkie miłosierdzie? Na tym, byś spojrzał na nędzę biedaków, a na czym polega Boże miłosierdzie? Bez wątpienia na tym, że udziela przebaczenia grzechów. I my mamy również naśladować Boże miłosierdzie. Cała ta nauka o nadstawianiu policzka i oddawaniu płaszcza nie była w ustach Chrystusa gołosłowna. Została przecież potwierdzona czynem w czasie Jego śmierci krzyżowej. Ale w tym miejscu nasuwa się też refleksja o nadużyciu tej nauki. Bo zdarza się, i to wcale nie tak rzadko, że cynicznie zwraca się tę zasadę miłości nieprzyjaciół przeciwko chrześcijanom, także krzywdziciel śmie mówić do skrzywdzonego drwiąc, jaki z ciebie chrześcijanin, ty masz obowiązek wybaczyć, a nie ze mną walczyć. A Kościół katolicki uznaje prawo i obowiązek obrony siebie i innych przed niesprawiedliwą agresją. Mało tego, katechizm Kościoła katolickiego stwierdza, że uprawniona obrona może być nie tylko prawem, ale poważnym obowiązkiem tego, kto jest odpowiedzialny za życie drugiego człowieka. Obrona ta powinna być oczywiście proporcjonalna do zagrożenia i podejmowana z poszanowaniem godności każdego człowieka, ale wciąż mamy sprzeczność z tym, że mamy nadstawić drugi policzek. A jednak doktryna katolicka harmonijnie łączy przykazanie miłości nieprzyjaciół z prawem do obrony własnej i obrony wspólnoty. Miłość chrześcijańska nie oznacza bierności wobec niesprawiedliwości czy agresji, lecz wzywa do działania w taki sposób, który chroni zarówno siebie, jak i innych, ale bez nienawiści wobec napastnika. Dlaczego tak jest? Dlatego, że nauka o przebaczeniu, którą głosi Chrystus, jest rozumna i celowa. Jej ostateczną racją jest zatrzymanie zła, nie eskalowanie przemocy. Słusznie to zauważa ksiądz Marek Dziewiecki. Kochać kogoś, kto nie chce lub nie umie kochać, to pomagać mu, by przestał krzywdzić. Dlatego miłość do nieprzyjaciół nie wyklucza obrony przed ich działaniami.
Święty Tomasz z Akwinu wprowadził pojęcie ordo caritatis, porządek miłości, które wskazuje na hierarchię miłości. Najpierw powinniśmy miłować Boga, potem siebie, następnie bliźnich. Niektórych to dziś oburza, ale to jest mądra zasada. Oznacza, że człowiek ma obowiązek troszczyć się o własne życie i o życie tych, za których jest odpowiedzialny, co może wymagać obrony przed agresorem. Taka postawa nie jest sprzeczna z miłością nieprzyjaciół, ponieważ celem obrony nie jest zniszczenie napastnika, lecz obrona dobra i przywrócenie sprawiedliwości. Zauważmy, że śmierć Chrystusa na krzyżu też nie była nierozumna. Ona miała swój cel. Tym celem było zmartwychwstanie i odkupienie. W praktyce oznacza to, że chrześcijanin powinien dążyć do pokoju i przebaczenia, ale nie jest zobowiązany do biernego znoszenia niesprawiedliwości. Obrona własna, obrona innych zwłaszcza, może być, a nawet jest moralnie uzasadniona pod warunkiem, że jest proporcjonalna, racjonalna, nie wynika z nienawiści i ma szansę skuteczności. Miłość nieprzyjaciół i prawo do obrony nie są ze sobą sprzeczne. Chrześcijanin jest wezwany do miłości wobec wszystkich, w tym do nieprzyjaciół, ale także do odpowiedzialnej troski o siebie i innych, co może obejmować ochronę przed niesprawiedliwą agresją. Dobrej niedzieli wszystkim.